Spawareczka czeka. Dobra, bierzemy się. Zaraz się tu wyspawa. Ta rureczka to była tutaj pewnie. I to chyba było tutaj. Albo mi się wydaje. Jakoś coś kojarzę, że to tak było gówniane wsadzone. Kurde, jak to obciąć? Masz tam kombinereczków? Nie masz. Nożyka nie masz. Majster obcina rureczkę. <laughs> Nie mam nożyka. <laughs> Człowiek, jak luksusowo. Teraz trochę przykrótka będzie, ale... Przyłapmy zderzaczek. Muszę wziąć śrubeczki. Połóż tu, to połóż tu. Dawaj zderzak. Olej wlany. <laughs> Wlany. Czy się będzie lało, <laughs> kurwa. Hopa! To na pewno tak było. Teraz byś musiał złapać na te małe, na te dolne śrubki złapać. Nie wiem, którędy te przewodziki <laughs> powinny wszystkie iść. Tu jest przewodzik. Kurwa, do lampy, on jest tu. Podłącz od razu. O. Jest, jest. Tu halogenik. Tu coś jest, jakaś wtyczka włożona. Ta wtyczka chyba tu by była. No ta pasuje. Wszystko pasuje intuicyjnie. Tutaj rureczka od spryskiwaczy musi być włożona. Tutaj mamy do lampy. Andrzeju mój. O kurwa. To nie wiem, gdzieś tam szło pewnie. Tu mamy. <laughs> Kurwa. Czyli to by było tu. I to by było tu. Luksusowo, jak już się wszystko składa. I wszystko pasuje. To urbany, to urbane. Czy wszystkie przewody już podpięte? Tu by tryskiwacze.
Teraz chyba bym musiał pogrzebać w samochodzie, czy nie ma jakichś tam elementów. Kurde, ile tu jeszcze miejsca jest. Nie ma tam jakichś elementów, które muszę jeszcze gdzieś tu plastiki powkładać czy coś. Bardzo dobry plan. Ej, a wtyczka do przepływki tutaj tej gdzie jest? Aha, jest. Tu mam taki filterek i on tu chyba się najpierw wkłada, a dopiero później jest dokręcany zderzak. Tak mi się wydaje, bo on tam wchodzi. Kurwa, blachowkrętami <laughs> ktoś to zmontował. No to ja robiłem. Tak, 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 tutaj coś jest jakieś... Ile to roboty. No tak się wydaje, odpalaj, odpalaj. Weź tu kurwa odpalaj. Jak tu tyle części jeszcze jest do składania. Dobra, wydaje mi się, że tu wszystko już popodłączałem. W sensie tych wszystkich pierdół. E, możemy chyba dojeżdżać zderzaczkiem i skręcać go już tak na gotowo. Ajajaj! Przecież ja tu sprężynkę żem zostawił. Tu zostawiłem sobie sprężynkę z jakiegoś przewodu od chłodzenia. Z którejś tej rureczki żeśmy ściągali i wystrzeliła. I bym o niej zapomniał. Dobra. Tu chłodnica, tam chłodnica. To weź. Kurwa, jak to poskładasz? Nie mam pojęcia. Jak to było w ogóle. Tu tyle chłodnic jest, że... Nie wiem. Tu jakieś chujostwo. <laughs> Rozpada się w ringach ta chłodnica. Mam. Mam pełno gratów. Tam jest mega dużo gratów. Najgorsze, że ta chłodnica też się w rękach rozpada. Sypie się z niej w ogóle. Yy, nie wiem, czy to będzie chodzić jeszcze. To jest od chłodzenia. Tak. To ona pewnie jest gdzieś spieprzona, dziurawa. Ale dobra, niech tu stoi na razie. To chyba to by trzeba było włożyć. Kurde, leje się płyn od wspomagania. <laughs> Mam nadzieję, że tam nie pozalewałem wszystkiego. Gdzie to tu było zaczepione? O, tu jest ta rureczka. Mam drugą rureczkę do, ga do gazu. Chłodnica zapierdzielona. Muszę ją chyba przepłukać.
Zaraz wam pokażę, chłodnica była zapchana jakimś siuwaksem. Takie elementy wypadają z chłodnicy. Niby taka galaretka, ale jak lałem pod ciśnieniem, to w ogóle w tej małej rureczce nie chciała wejść woda. Teraz dopiero pod ciśnieniem puściło. Ale tego jest. Dobra, to jeszcze tu puść. Dobra, tej chłodnicy na razie nie mogę włożyć, bo muszę poszukać najpierw gumeczki. Takiego bałwanka tutaj z tej strony. Pamiętam, że gdzieś on był. To idziemy pozglądać jeszcze, co jest ciekawego. <laughs> Dobra, tu mamy wiatraczka. To musimy zabrać ze sobą. O, pa. Młotek, narzędki, człowieku, patrz. Ja całkiem zapomniałem, że takie rzeczy tu mam. <laughs> Widziałeś? Mam nadkole. Nadkole tam jakaś rureczka, tutaj ten pas. To też już można wziąć, niech se tu leży. Kurde, ile gratów mi tu było, człowiek. Daj z tej strony, zobacz. Może ja gdzieś w boczek wrzuciłem tą gumę. Patrzcie, jak mi spleśniały się te pasy. <laughs> Zasłony, tutaj <laughs> firany, zasłony. Masakra. To jest do chłodnicy. A, tego nie wsadziłem. Nie wiem, gdzie jest ta guma, kurde. Niedobrze. Pamiętam ją, że mi wypadła, ale gdzie ją wsadziłem? To, to, to tu gdzieś będzie. To gdzieś było. Popatrz, może gumeczka to tu gdzieś położyłeś. Tu jest jakiś korek. Tu jest jakiś korek. Kurde, tam nie przykręciłem. Dobra, wydaje mi się, że ta chłodniczka tu szła. Pasuje. Nawet.
O, i tu był ten koreczek pewnie. Gumowy. Pokaż. <laughs> No ta. Tutaj był. Źle to wsadziłem. To powinno być pod spodem. Teraz nie przełożę. No przełożysz teraz. Ja pierdolę. <laughs> Oho, ho. Może teraz? Dobrze. Jest. Tu leży, tu leży. Teraz te rureczki możemy sobie tu podpiąć. Jakoś. O, jedna tu, druga tu. Piękna robota. Wychodzi na to, że ten wiatraczek idzie tu z przodu do chłodzenia tego wszystkiego. Jest do góry nogami? Nie, dobrze. To wchodzi tu pewnie. A kurwa nie. Musisz tak włożyć. I od połowy dopiero przełożyć. A, bo to tak idzie. O, o, jest. <laughs> Bardzo dobra robota. Tu mamy. I mamy tu wtyczkę, która powinna być tu przełożona, a ty jej nie przełożyłeś. A teraz kurwa nie przejdzie. No nie. Może przejdzie, może przejdzie. Ciąg pana się. Przeszło. <laughs> Wtyczkę tutaj. Jep. Tu nie wiem czemu to jest odłączone. No nie wiem czemu. To my tutaj jep. Pazurem oskurujmy. Złączmy to z tym. <laughs> Pewnie to tak miało być. Tego chyba nie zakładał. Dobra, to by było... Co tu poleciało? A, kolejnik taki. Tu mamy do klimy taki gwózdek, który nam się tam blokuje. Brudnymi łapami przesmaruj. Akurat wyolibisz. <laughs> Co nieco. Kurwa, to się rozrobiło i lata jak gówno.
Ale przykręcimy, może będzie chodzić. To chyba było pod tym. Dobrze. Śrubeczkę. To było tutaj. Młotka daj. To jest taki bolczyk, który ustawia nam wtyczkę, żeby dobrze weszła. Czy będzie chodzić, panie Jacku? <laughs> Czemu nie, nie pasuje? Na bolec nie chce wejść? Nie chce wejść. Tu zaginałem, czy jak? Daj no oliwy trochę. Zaraz cię wejdę tutaj. O Jezu. Dalej nie chcę wejść. Pokaż, takie same średnice są? Nie, jedna mniejsza, druga większa. Nie w te otwory, żebym powkładał. Czyli ta idzie tu, a ta, ta idzie tam. Na przemian idzie. O, wlazła. Ale będzie chodzić. I klima będzie chodzić, wszystko będzie chodzić teraz. Po mojej robocie. Czy tu wszystko jest pod przykręcane już? Jeszcze to nie wiem, gdzie było. Może to od góry jakoś kurwa było. Dobra, czyli to idzie od góry. To wkładamy chłodnicę. Jest. I proszę bardzo, tu rureczka nam pasuje. Pasuje. Tutaj. Proszę ja ciebie. Na pewno będzie tak. A tu będzie tak. Dobrze. To idzie tu. To idzie tu. Jak to włożysz? Musisz naoliwić. No wchodź, kurwa. Nie chcę się zapiąć. Mordę jeża. Daj no olej. O, jest. Zapięło się. Jednak trzeba naoliwić. Tu jeszcze jakaś rurka idzie. Sprężynka jest. Dobra, mam. Ta sprężynka była tu.
Kurna, muszę wszystko oliwić. <laughs> Bo nie wlezie. No, no paluszkiem. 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 Jeszcze tu paluszkiem. Wypaluszkowany. Jak to kurwa szło tutaj? Aha, bo to tu szło. Tam szło, tam szło i tam szło. Kurwa, coś żem źle popodłączał, tu widzę. Jak tą tu podłączysz, to nie będziesz miał gdzie tej podłączyć. To ewidentnie jest źle. To jest od... od tego. O kurwa. Uff. Na siłę jak nie przepchasz, to nie pójdzie. Pierdolony. Kurwa ty. No, wiatrak chuju przykręciłeś, nie wiem po co. No wiatrak ci kurwa nie da. Łamku. Kur, przeginaj to. Jest, udało mi się przełożyć, o kurde. Udało mi się to gówno wielkie przełożyć. I tak, tam wchodzi, tam wchodzi ona rureczkę. Także tu luks będzie. O kurwa, o wiatrak gdzie tłukło. Nie, może nie. Tu luks będzie, tu wchodzą dwie rureczki. Ale patrzcie, tu wchodzi ta rureczka. Tu idzie jedna rureczka, nie wiem dlaczego. Tu wpiąłem jedną rurkę od gazu. Nie wiem, czy ona tam powinna być. Bo troszkę nie pasuje. Bo ewidentnie wychodzi, że to ta tam powinna być włożona. Bo jak tak podłączę, to ona sobie tam idzie, gdzie ta rurka od gazu. Tu idzie tu. I ta rurka idzie tam do, yy, do pompki ogrzewania. Tam jest pod, za komputerem. Taka wsówka. Czyli ta od gazu musi gdzieś tutaj iść do tego podpięcia. Aj, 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 aj. Już miało być odpalanie. <laughs> A tu o. Gazu. Ojej, tego nie zaczepiłeś. <laughs> O nie, niemożliwe. Tak już nie założysz tego. O kurde no. Co za los.
Musisz to pociągnąć do dołu teraz. I odpiąć. Nie pociągniesz już. Pierdolona mać. No kurde, nie chce się otworzyć? A, bo to się wciska chyba. Teraz to podwieź na tym. I dopiero wkładaj. Już? Dobra, to na bank musi tak iść, tak jak ja mówię. Ta idzie tam. Ta na bank idzie tu. Zapięła się. Ta idzie albo tu, albo tu. Kurwa, tu się zapięła. Tu wpiąłem, tu wpiąłem. Tu wpiąłem. Teraz to wepnij tam, a to tu. I ostatnia rureczka. Ej, uderza o rurkę. <laughs> O kurwa, co ja żem zrobił? Linka tutaj jest. Aj. Tu musi lineczka iść. Pięknie. Podoba mi się ta robota. Kurwa, to też żem przykręcił, już nie przełożysz. Jezu. Wszystko popodpinane, można zalewać płynem. To by było jakoś tak. <laughs> Kurwa, jak wiatrak to złapie, jak pierdolnie po chłodnicy tymi rupieciami. To byś panu pychał takie gówno. A, bo to tu zakładasz na to chyba. No i co? O, łamałem.
Nie, ja tylko wyciągnął.
O, teraz nie pasować. Dobra, wywal to człowieku. Bez tego będzie. Dawaj to. O Jezu, <laughs> ten kabel tam powinien być podłączony. Dobra, gdzie tutaj? No i sobie popodpina rureczki od gazu.
Chociaż nie działa, ale żeby powietrza nie ciągło lewego. A kurwa, tu jeszcze odma jest urwana. Teoretycznie już można by było próbować to palić. Huhu. To by było tu. To by było tu. Tak. Zakładamy. Tu rureczka. Jest. Słuchajcie, teoretycznie już możemy odpalać, tylko musimy jeszcze zalać płynem chłodniczym. No i muszę tam uszczelki założyć przy skrzyni, dokręcić te dwie rureczki. I dwie poduszki jeszcze tutaj muszę dokręcić od spodu i możemy odpalać. A i wspomaganie jeszcze trzeba wlać. No kurde. Nie wiem, czy mam. <laughs> Muszę płyny pokupować. Może płyn hamulcowy wlej pan. A nie, to już się pierdzielił. O kurwa, nie podłączyłem tu rurki. Od zbiorniczka, od wspomagania nie podłączyłem. Tak, tego nie podłączyłeś tu. Idioto, ale byś kurwa nalał. <laughs> Ale od razu by się lało tam na podłogę. Więc zauważylibyśmy. Dobra, słuchajcie, w następnym odcinku odpalamy. Git palina do następnego. Cześć!